Dzisiaj będę dzwonił do firmy ZUS. Jest to firma prywatna, zarejestrowana w międzynarodowym spisie firm, widnieje także. Spis nazywa się D U N S. Z tego, co się orientuję, kiedyś w D U N S-ie można było znaleźć wszystkie firmy bez problemu. W tej chwili wyszukiwanie tych firm zostało zablokowane. Jest to celowe działanie, dlatego że dość dużo ludzi zaczęło się orientować, że wszystko, co nas otacza, to są firmy, to są korporacje, z którymi normalnie powinniśmy mieć umowę współpracy i bez umowy nie ma prawa taka firma od nas żądać pieniędzy pod jakimkolwiek pozorem lub ukryciem się, że inna firma Republic Poland Off ma jakieś swoje ustawy, które nas obowiązują, których nie musieliśmy podpisywać i nas w dalszym ciągu obowiązują. Jest to jawne niewolnictwo, którego nikt nie przestrzega. To jest fikcja. Niewolnictwo jest fikcją w dzisiejszych czasach. Wszystko, co te firmy wymyślają, dotyczy dowodu osobistego, czyli osoby fizycznej, nie nas, żywych ludzi.
Tak?
Proszę pani, chciałbym się dowiedzieć e, taką rzecz. E, moja teściowa i mój teść e, są na emeryturze i teść zmarł dwa lata temu. I, i teraz sytuacja jest taka, że teściowa e, chciałaby odebrać e, pieniądze, które wpłacił teść do ZUS przez cały okres, jak pracował. Czy to jest możliwe?
Teść był urodzony w którym roku?
Nie pamiętam. A czy to ma znaczenie na ilość wpłaconych pieniędzy?
Tak, ma znaczenie. Bo tutaj do zwrotu to mogą być pieniądze jedynie z O F E, z Otwartego Funduszu Emerytalnego.
A z ZUS-u nie mogą być?
Natomiast takich zwykłych składek nie ma możliwości. Teściowa mogłaby się starać ewentualnie o rentę rodzinną, gdyby on, ta renta rodzinna była większa niż jej świadczenie. Jest propozycja, żeby można było pobierać dodatkowo świadczenie po mężu, ale jeszcze na to ustawy nie ma.
Świadczenie po mężu. A co ze świadczeniem, które teściowa sama wpłaciła pieniądze na swoje konto? To co z tymi pieniędzmi wtedy?
Jeżeli wejdzie przepis ten o, po prostu o tych rentach rodzinnych, że można będzie dodatkowo pobierać, to będzie się pobierało jedno całe świadczenie, a drugiego jakiś procent. Nie wiemy jaki, bo nie ma jeszcze ustawy.
Rozumiem. A proszę pani, czyją własnością są pieniądze, które wpłaciła teściowa?
To jeżeli nie należała do O F E, no to są to pieniądze ZUS-u. One już nigdy nie wracają i nigdy nie wracały.
Ale są pieniądze, to są pieniądze ZUS-u?
Tak, to są pieniądze złożone, znaczy wpłacone do ZUS-u i z tych pieniędzy są wypłacane świadczenia.
I one przepadają, tak? I przepa- no tak, przepadają.
To znaczy, no pobiera już przecież emeryturę swoją, nie?
No dobrze, a gdyby na przykład się zdarzyło jakieś nieszczęście i nie zdążyłaby pobrać wszystkich pieniędzy, które wpłaciła do państwa?
To co, to co z tymi pieniędzmi się dzieje wtedy?
Jeżeli to było tylko w zusie, nie było O F E, to oczywiście, no tak było od zawsze, to było od zawsze.
Ale to znaczy,
Nigdy nie można było odebrać pieniędzy.
no ale czyją własnością są te pieniądze? zusu, tak?
To znaczy to są pieniądze, no po prostu ZUS dysponuje nimi i z tego są wypłacane świadczenia.
A czy ZUS y, pobierając...
Bo wiele osób też jest takich, że w ogóle nie dożyje emerytury.
No tak, i co właśnie z tymi...
Wiele osób jest takich, które są w młodości, zachorują i pobierają rentę cały, całe życie, nie?
No tak, ale dobrze, okej, ale to jest krzywda dla zusu?
Kilkadziesiąt lat. To znaczy ZUS tylko rozdziela te pieniądze. To po prostu
Ale proszę pani, jeszcze raz po kolei. Jeżeli Kowalski czy pani Kowalska wpłaca pieniądze, to czyją własnością są te pieniądze? Przepadają? One są do dyspozycji zusu, tak? Według pani?
to są pieniądze przeznaczone na wypłaty świadczeń.
Ale każdy wpłaca na swoje świadczenia, a nie, że my wpłac- ja wpłacam na świadczenia dla innych ludzi. To tak chyba nie jest.
To znaczy wpłaca pan pieniądze, składki są pobierane od wynagrodzenia.
No. No dobrze, niech sobie są odpo-
I z tego jest wyliczana emerytura.
No dobrze, niech sobie...
Jeżeli osoba, to już
Tak, niech sobie są pobierane od czego chcą, tylko czyją własnością się pytam. Jeżeli wpłacamy pieniądze do zusu i pani mówi, że one są własnością zusu i ZUS potem je według swojego e, widzimisię rozdziela,
no według ustawy, bo ZUS po, po prostu tylko wykonuje ustawę.
mhm, ZUS sobie sam rozdziela te pieniądze, no to jeżeli są własnością zusu i ZUS sobie rości prawo do rozdziału tych pieniędzy na to, co uważa, to czy ZUS płaci podatek od darowizny, bo w te pieniądze wtedy powinny być księgowane jako darowizna. Bo jeżeli nie płaci podatku od darowizny, to nie są...
Proszę pana, to, to nie jest po prostu,
Słucham? No, czy ZUS płaci podatek od darowizny? Czy to jest darowizna dla zusu te pieniądze?
to nie jest darowizna. To jest po prostu ustawa, którą, którą po prostu Sejm ustala, prezydent, premier, znaczy się prezydent podpisuje.
A...
I po prostu nie, to nie jest pytanie do mnie.
No dobrze, proszę pani. A do kogo? No, pani jest w zusie, a ja jestem tutaj po drugiej stronie telefonu.
No dobrze, no więc ja pana informuję, że od wszystkich zatrudnionych jest pobierana, to znaczy każdy zatrudniony wpłaca składkę emerytalno-rentową.
Dobrze, a niech... No dobrze.
No, no różne są fundusze, bo i jest chorobowa, wypadkowa. To wszystko jest księgowane w zusie.
No niech sobie jest jaka chce. Tak, a proszę pani, czyli tak, czyli właściwie tak jak pani powiedziała na początku, nie można tych pieniędzy odzyskać, one są pod, pod, przy, no, pod opieką zusu, załóżmy, tak to nazwę. Tak?
Tak.
Dobrze, a co pani by powiedziała o dokumencie, o symbolu U S S? To jest dokument z zusu. A tytuł jest...
Taki dokument dotyczy osób, które należały do O F E. To jest inna sprawa.
Ale tu jest na dokumencie tytuł: Wniosek o transfer wypłaty środków z subkonta osoby ubezpieczonej na rzecz uprawnionego spadkobiercy, osoby małoletniej i współmałżonka.
Tak. Dlatego ja zaraz napy- zapytałam pana, w jakim wieku, kiedy był urodzony i kiedy zmarł teść, bo to jest ważne.
Ważne jest to, że teść i teściowa wpłacali pieniądze i to jest ich własność te pieniądze, bo jeszcze do tego będzie drugie pytanie. Dlaczego pieniądze były wpłacane przez ludzi, którzy pracują? Najpierw od tych, od tej wypłaty były, była płacona, był płacony podatek. Z pieniędzy, które pozostały, był płacony ZUS i pieniądze, które pozostały, no to zostawały na życie. Czyli te pieniądze były już raz opodatkowane przy wypłacie. A teraz przy wypłacie pieniędzy z zusu Urząd Skarbowy bierze jeszcze raz podatek, a ZUS umożliwia Urzędowi Skarbowemu, tej firmie Urząd Skarbowy, pobieranie podatku drugi raz od pieniędzy, które raz pierwszy już raz były opodatkowane. Dlaczego tak jest? Te pieniądze, to one nie są dochodem. Emerytura nie jest dochodem. Dlaczego jest opodatkowana drugi raz? Dlaczego ZUS pozwala na coś takiego? Na kradzież.
Proszę mi powiedzieć, czy zmarły miał już skończone sześćdziesiąt pięć lat i pobierał emeryturę?
No. Tak, miał skończone sześćdziesiąt pięć lat.
A ile, z którego roku był urodzony?
E, chyba trzydziesty dziewiąty jakoś tak.
No to na pewno nie należał do O F E, nie mógł należeć.
Ale wpłacał pieniądze, które są jego własnością cały czas. I jego spadkobierców.
Wpłacał do zusu, tak. Ma pieniądze w zusie.
No.
Tu nie ma tej po prostu, nie ma tutaj otwartego funduszu emerytalnego, więc nie ma pieniędzy w zusie.
Proszę pani, ja kilka dni temu rozmawiałem z kancelarią notarialną, żeby specjalnie zapytać i nagrać tą rozmowę z kancelarią, czy jeżeli nie łączy nas, mnie i, i inną osobę lub firmę, żadna umowa handlowa, to czy jesteśmy zobowiązani do świadczenia sobie usług i, i wymuszania opłat pieniężnych? I okazuje się, że nie. Nikt z ludzi, których znam i nie znam, nie ma podpisanej umowy obustronnie przez pracownika zusu i przez człowieka. To jest wymuszanie i yy, zabieranie pieniędzy pod presją psychiczną. To jest nielegalne wobec, w świetle Konstytucji, pra-, znaczy Deklaracji Praw Człowieka. To jakby pani to wtedy określiła? A druga rzecz jest taka, że tutaj jeszcze do tego dochodzi artykuł dwieście osiemdziesiąt sześć Kodeksu Karnego, oszustwo.
Kto wprowadza w błąd i dotyczy to dysponowania środkami. Kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej doprowadza inną osobę do niekorzystnego rozporządzania własnym lub cudzym mieniem za pomocą wprowadzania jej w błąd albo wyzyskania błędu lub niezdolności do należnego pojmowania przedsiębranego działania, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Szczerze, to powinniśmy wszystkich pracowników ZUS-u wziąć za dupę i posadzić. Bo nie mówicie prawdy i oszukujecie ludzi. To jest oczywiste. Tutaj pani też mnie tak man- manewruje, żeby nie powiedzieć wszystkiego. Gdybym nie wiedział, że jest dokument U S S, to bym się nigdy od pani nie dowiedział. Nie powiedziałaby.
U S S dotyczy osób, które należały do O F E, tylko i wyłącznie.
Hm. Ale inne osoby też płaciły pieniądze do zusu. I co? I czy to jest darowizna? Czy myśmy zrobili prezent dla zusu, żeby ZUS dysponował naszymi pieniędzmi? No i dlaczego skarbówka bierze drugi raz podatek? To mi pani nie odpowiedziała.
No i nie odpowiem na to pytanie. To nie jest pytanie do mnie.
A do ska-
Taka jest ustawa i ZUS tylko wykonuje ustawę. I tak samo Urząd Skarbowy.
Ustawa jest umową, która nie została podpisana przez wielu, wiele tysięcy ludzi, przez nikogo. Nikt nie podpisał zgody na taką ustawę.
No ale przecież ani ja, ani pan nie zmienimy tej ustawy.
Ale ona nas nie dotyczy, bo nikt z nas się nie zgodził pisemnie na, na, na działanie i funkcjonowanie tej ustawy. To jest, to jest kradzież pod nazwą ustawa. To jest rozbój. Co to znaczy, że człowiek się rodzi, żyje i jakaś grupa ludzi uzurpujących sobie prawo do polepszania życia innemu człowiekowi wymyślają jakiś dokument pod, i nazywają to ustawą i wszyscy klękają, bo to jest ustawa? To jest wymysł kilku ludzi. To jest kradzież pod nazwą ustawa, bo tak im się podoba, więc będziemy grabić społeczeństwo. Dobrze, chyba to wszystko na ten temat. Dziękuję.
Dzień dobry, Urząd Skarbowy, podatek dochodowy, słucham.
Dzień dobry, proszę pani, chciałem się dowiedzieć o taką rzecz, żeby mi pani wytłumaczyła.
Mhm.
Jak pracuję przez czterdzieści lat,
Mhm. Mhm. No.
to od mojej pensji jest odliczany dochód, czyli podatek dochodowy.
Tak, pan e, uzyskuje dochód i od tego dochodu jest pobierany podatek, jeżeli e, wyjdzie. No i też, e, też jeżeli dochód jest oskładkowany, no też idzie, idzie odpowiednia składka do, do zusu. Ale jak jest co do złotówki, ja- w jaki sposób jest liczone, co od której kwoty i która jest kwotą brutto, a co pan dostaje na rękę, no to to z listy płac wychodzi, no.
Okej. Okej. I teraz po, po tych trzydziestu czy tam czterdziestu latach pracy ja dostaję emeryturę z zusu.
Nie? No. Tak.
To dlaczego od emerytury z zusu, jak to już nie jest mój dochód, tylko to są moje pieniądze, jest y, jeszcze zabierany podatek? Drugi raz?
Ale Wie, wie pan co, to jest dochód wypłacany przez ZUS. I jeżeli do trzydziestu, do, do trzydziestu tysięcy jest wypłacany, y, jest, jest kwota wolna od podatku.
A nie jest dochód, bo to są... Nie.
Do trzydziestu tysięcy podatek nie wychodzi i nie odprowadzamy y, nic do urzędu.
No ale już... Ale to nie jest...
Jeżeli jest wyższe,
Tak? Ale to nie jest dochód. Przecież ja już te pieniądze wpłacając...
ale wie pan co, to pytanie nie do mnie, to są, to są, to, to wynika z ustawy o podatku dochodowym, co jest opodatkowane podatkiem, a co nie.
A do kogo?
No i to wie pan, to, to, to są odgór, odgórne y, przepisy, to nie jest tutaj, nie, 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 nie urząd to ustala, tylko to wynika z ustawy o podatku dochodowym.
A dobrze, ale... Okej. Okej, przepisy odgórne, ale czy pani zgodzi się ze mną, że te pieniądze już były raz opodatkowane, a teraz są traktowane jako dochód, a nie są dochodem, bo to są moje pieniądze, które kiedyś odłożyłem na emeryturę sobie.
No. Wie pan, no ja, ja, ja jak najbardziej się z panem zgadzam, że, że, że to y, można to y, bo, zrozumieć tak, że coś jest opodatkowane podwójnie.
Tak.
Natomiast, natomiast no, no w ustawie jest zapisane, jaki, od jakiego dochodu jest, jest podatek odprowadzany, no i między innymi też tam są y, dochody z emerytury i, i renty, więc no i w związku z tym, jeżeli ktoś ma ten dochód, no to, no to musi to <laughs> niestety opodatkowywać, nie?
No to tu jest błąd. To nie jest dochód. To tak jakbyśmy do puszeczki odkładali pieniądze, a potem z puszeczki brali.
No.
Ale Urząd Skarbowy mówi...
Wie pan, ja jak najbardziej pana rozumiem, ja się też z tym zgadzam. No ale no mówię, no, no to niestety tutaj pytanie do, do nas i, i też nie, nie, nie wątpliwości i też tutaj no, no nie wiem, czy pretensje, tak, no bo też, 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 no, no mówię, no ja jak najbardziej to, to rozumiem, jak, jak tutaj pan do, do tej sprawy podchodzi, no dla mnie to też jest jak najbardziej logiczne.
Super. No rozumiem. Nie, nie, ja... Tak. Tak.
Natomiast, natomiast no, no, no mówię, no to, że ktoś nie, nie, yy, nie, nie usunął z ustawy przychodu z yy, emerytury czy rent, no to to mówię, no to to już są przepisy odgórne, które są ustalane już, już
A niech pani jeszcze mi powie.
no, na samej górze, nie, nie, nie tutaj u nas, no.
A jeszcze, jeszcze, jeszcze takie jedno pytanie, bo Urząd Skarbowy to jest urząd, czy to jest firma?
No, u, u, urząd, urzędy skarbowe podlegają pod, pod dyrektora, dyrektora Izby Skarbowej w Gdańsku. No i wtedy izby podlegają dalej pod, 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 pod tutaj, pod Warszawę, nie?
No dobrze, ale... No tak, ale to jest firma z N I P-em i Regonem.
No. Znaczy się Urząd Skarbowy, no to to jest instytucja państwowa.
Ale firma, zarejestrowana jest jako firma.
No, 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 Urząd Skarbowy ma też N I P, tak, jeżeli o, ty, o tym pan mówi.
No tak, no ma N I P, tak, bo to jest firma.
No, no.
E, ale nazywa się i z nazwy można by pomyśleć, że to jest urząd, to jest coś takiego naprawdę poważnego urząd. I urzędnik państwowy, czyli pracownik urzędu, to jest urzędnik państwowy. A z tego co wiem, to ostatni urzędnicy mianowani przez prezydenta byli przed drugą wojną światową. W tej chwili to jest firma i mają panie swoje legitymacje, ale to nie są legitymacje urzędnika państwowego, tylko takie legitymacje pracownika firmy Urząd Skarbowy, tak?
No bo, no bo my jesteśmy pracownikami służby cywilnej, my nie jesteśmy, tak jak pan mówi, mianowani.
No, no, tak.
Jeżeli ktoś ma być mianowany, no to też, też musi osobny egzamin zdawać, tak, to się jak najbardziej zgadza.
Właśnie, no właśnie. Więc tutaj nazwa Urząd Skarbowy wprowadza w błąd.
No.
Firma skarbowa na przykład, firma o profilu właśnie takim, mogłoby się to nazywać.
No.
No. Super, miłego dnia. Dziękuję, że pani mi odpowiedziała.
No, proszę wzajemnie. Proszę, proszę, do widzenia.
No, papa. Do widzenia. No i trafiłem na bardzo miłą panią, która zgodziła się ze mną, że emerytury są podwójnie opodatkowane. Czyli okazuje się, że wadza, tak powiem slangiem komunistycznym, wadza w Warszawie bardzo dba o to, żeby nam nie było za dobrze. Oni nie są od tego, żeby nam było dobrze. Oni są od tego, żeby to im było dobrze, a nam było dobrze inaczej. Gdybym był laikiem, no to wnioski są oczywiste. Pieniądze, które wpłacam pseudo dobrowolnie, są zabierane pod przymusem. Jeżeli nie umożliwię zabrania pieniędzy pod przymusem, to są naliczane odsetki od pieniędzy, których nie udało im się ściągnąć pod przymusem. Czyli sytuacja taka, że wchodzi tobie złodziej do twojego biznesu i mówi: dawaj pieniądze. Jeżeli nie dasz, to będę ci od dzisiaj naliczał odsetki od pieniędzy, których nie udało mi się ukraść u ciebie. Więc lepiej oddaj natychmiast te pieniądze, bo będziesz miał jeszcze większy dług wobec mnie i będziesz musiał mi dać ukraść więcej pieniędzy sobie z odsetkami. No, taki bandycki temat. Firma ZUS jest prywatną firmą, która opiera się na ustawach kilku ludzi, którzy sobie uzurpują prawo do polepszania nam życia. Ja nigdy nie zgodziłem się pisemnie, nigdzie nie jest podpis mojej zgody na umowę handlową zatytułowaną ustawa, która ma mnie obowiązywać. A niestety umowa niepodpisana przez obie strony jest nieważna i nieistniejąca. Inna rzecz, że ustawa dotyczy osoby fizycznej, czyli plastiku. Ustawa dotyczy osoby fizycznej, czyli plastiku. Nasz plastik nigdy nie jest w stanie przykręcić nawet śrubki i wykonać jakiejkolwiek pracy, oprócz tego, że potrafi leżeć na stole lub w portfelu lub w kieszeni. To człowiek żywy pracuje i to są owoce jego pracy kradzione jemu pod przymusem poprzez fikcję prawną, którą jest plastikowy dowód osobisty. To jest kradzież i akt niewolnictwa kolejny, który nas dotyczy i otacza.